Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Węgier, bo naprawdę jest co omawiać. Pierwsze zwycięstwo Oscara Piastriego nie było zapewne tak przyjemne, jak młody Australijczyk sobie wyobrażał. Zespół strasznie zamieszał w relacjach między swoimi kierowcami i to tylko dlatego, że nie potrafią w strategię. W sobotę wywalczyli dwie pierwsze pozycje, pole position dla Lando i P dwa dla Oscara. Jednak, tak jak zawsze, Lando bardzo pogubił się przy starcie i to jest coś, czemu zespół powinien się przyjrzeć. Przed rozpoczęciem wyścigu założyli, że na pit stopy jako pierwszego będą ściągać Lando, no bo w sumie startował pierwszy. Jednak scenariusz trochę się pozmieniał i mimo tego, że Lando startował pierwszy, na czołówkę wyjechał Oscar. I tak naprawdę w tym momencie powinni kompletnie zmienić swoją strategię pod tym względem i powinni ściągać jako pierwszego Oscara, skoro to on miał lepszą pozycję. Zespół natomiast, tak jak mówiłam, delikatnie zmienić tą strategię i zmienić po prostu kolejność pit stopów, zaczął ściągać jako pierwszego Lando, mimo tego, że jechał on drugi albo trzeci, nie do końca już teraz pamiętam, ale przez to zaczęli podcinać własnego kierowcę, który właśnie jechał po swoje pierwsze zwycięstwo. Pod koniec wyścigu chyba się obudzili i w momencie, kiedy Norris zbudował sobie już ponad pięciosekundową przewagę nad Piastrim, zaczęli prosić go przez radio, żeby zwolnił i przepuścił Oscara.
Lando, he can't catch you up. You've proved your point, and it really doesn't matter.
Lando bardzo nie chciał się na to zgodzić i właściwie to się mu nie dziwię, ponieważ od początku zespół traktował go jako tego lepszego kierowcę w trakcie tego wyścigu i tymi pit stopami dawał mu sygnały na zasadzie: Lando, jesteś drugi, ściągniemy cię jako pierwszego, żebyś mógł podciąć Oscara i wygrać. Tych komunikatów radiowych było więcej i mogliśmy usłyszeć słowa między innymi: mistrzostwo wygrywa się drużynowo, a nie samemu,
The way to win a championship is not by yourself, it's with the team.
będziesz jeszcze potrzebować Oscara,
You're gonna need Oscar, and you're gonna need the team.
albo pamiętaj o naszych porannych rozmowach, które przeprowadzamy co niedzielę. Bardzo słabo wpłynęło to na nich wizerunkowo, no bo co to za zespół, który dosłownie błaga swojego kierowcę, żeby przepuścił on tego drugiego. I z drugiej strony, co to za egoistyczny kierowca, który nie chce pomóc w pierwszym zwycięstwie swojego partnera zespołowego. Po jakimś czasie nagle Oscar zaczął błyskawicznie odrabiać do Lando i jak okazało się, ten zaczął zwalniać i go przepuścił. Może w głębi serca gdzieś się zreflektował i zastanowił, czy na pewno słuszny ruch, Ale gdyby tego nie zrobił, to jest sytuacja, że na przykład mógłby pojawić się nagle samochód bezpieczeństwa i wtedy Lando nie miałby szansy już go przepuścić, dlatego na ostatnie dwa, trzy okrążenia puścił Oscara, ale z drugiej strony też gdyby tego nie zrobił, a samochodu bezpieczeństwa byśmy nie zobaczyli, to bardzo by sobie zniszczył tym reputację i na pewno zostałby ostro skrytykowany za to w mediach społecznościowych, co też pewnie nakłoniło go do takiej decyzji, a nie innej. Ale spójrzmy teraz na to trochę inaczej. Lando przepuszcza Oscara, trochę się między sobą pozżerają, to całkiem normalne, ale później wszystko wraca do normy. Czas mija, McLaren jest na topie, przyjmijmy, że Lando jest tak dobry, że jakimś cudem udaje mu się zawsze kończyć przed Maxem. No i w tym momencie nadchodzi grudzień i ostatni Grand Prix tego sezonu, jakim jest Grand Prix Abu Dhabi. Załóżmy, że McLaren był tak dobry, że Lando podejmuje się w tym wyścigu walki o tytuł mistrza świata. Wszystko zapowiada się super, tak jak wcześniej kończy on przed Maxem, ogromna radość w drużynie, mistrzostwo konstruktorów nawet powiedzmy, ale tytuł mistrzowski zdobywa Max. I teraz jak to się stało? Potem patrzymy sobie na punkty i zauważamy, że do tytułu mistrza zabrakło mu te siedem punktów, które na jakimś randomowym Grand Prix Węgier poświęcił na rzecz pierwszej wygranej Oscara. Wtedy zacząłby się cyrk. Ale wracajmy już do rzeczywistości, bo takie gdybanie też czasami nie jest za dobre. McLaren skłócił między sobą swoich kierowców i zastanawiam się, czy gdyby Zak Brown był obecny w tym wyścigu, to postawiłby wszystkich do pionu. Wiem tyle, że powinni oni pozostać w dobrych relacjach i faktycznie się spiąć, żeby powalczyć chociaż o mistrzostwo konstruktorów i nie robić sobie jakichś głupich docinek. Podsumowując, McLaren pnie się do góry i jeszcze nie do końca wiedzą, jak to wykorzystać. Ogromne gratulacje ode mnie dla Oscara, ponieważ ta wygrana zdecydowanie mu się należała i to zespół zwalił strategię. Przejdźmy sobie może teraz do Red Bulla i Maxa Verstappena, który w trakcie tego weekendu nie stanął na podium. Od samego początku drużyna miała problemy, żeby dobrze ustawić samochód. Miał szansę Max na pole position, chociaż nie zdobył go, startował trzeci, a od samego pole position dzieliły go czterdzieści sześć tysięcznych sekundy. Ale tak naprawdę, umówmy się, miał on szansę powalczyć o wygraną, bo trzecia pozycja to jeszcze nie jest tak okropna pozycja, z której można wystartować. Jednak wszystko też rozegrało się w trakcie startu w pierwszym zakręcie, kiedy wplątał on się w delikatny incydent z Lando Norrisem, przez co wylądował na poboczu. No ale jak trzy samochody pchają się w jeden zakręt, to nawet unikając kontaktu, logiczne jest to, że ktoś po prostu wyląduje na poboczu. Trochę się ze sobą poprzepychali, No i Max wyjechał poza tor i później wyprzedził Lando również poza torem. Kierowca McLarena zaczął to zgłaszać, że no nieładne zagranie, Max powinien oddać mi pozycję.
Max has to give the position. We're on it.
Na co w odpowiedzi Max powiedział, że przecież to ty mnie wypchnąłeś, nie muszę ci nic oddawać.
I got forced off. I was ahead at the apex and he just opened the wheel, so I got forced off.
Understood, Max.
Zespół jednak namówił go na oddanie tej pozycji, no bo nie chcieli sobie grozić pięciosekundową karą, bo wtedy wszystko mogłoby się potoczyć jeszcze gorzej niż się potoczyło. No Max oddał tą pozycję niechętnie, ale oddał i na koniec powiedział, że no super, to teraz wszyscy będziemy się wywozić poza tor i potem prosić o oddanie pozycji, czy tam wymuszać oddanie pozycji. Ten komunikat jest akurat bardzo zabawny w kontekście tego, co się później działo, ponieważ Mercedes podciął Maxa Verstappena Lewisem Hamiltonem. I w momencie, kiedy doszło do walki między nimi, Max wyjechał poza tor, a potem jak wrócił, nie wyprzedził Lewisa, to też warto zaznaczyć, zaczął coś narzekać przez radio, że Lewis niepoprawnie mnie wyprzedził, powinien mi oddać pozycję. Zespół prawdopodobnie w pitwallu spojrzał się po sobie jakoś dziwnie i powiedzieli Maxowi, ale przecież nie byłeś przed nim, on był przed tobą, żadna pozycja ci się, Max, nie należy, więc o, o co ci teraz chodzi?
I think you were behind at the apex, Max.
I on tylko odpowiedział, yeah, whatever, i przetnął przez radio. Doszło jeszcze później do sytuacji podobnej tak jak na Moncie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy to McLaren też swoją drogą wygrał dublet. Przypadek? Nie sądzę, ale wracając do historii, Max próbował wyprzedzić Lewisa Hamiltona i w momencie, kiedy już prawie go miał, nagle zblokowały mu się hamulce i nie mógł przez to skręcić. Wtedy Lewis no, wjechał w niego, ale no, nie miał tutaj co za bardzo zrobić. Podbił Maxa do góry i ten wylądował ponownie poza torem. Mieli oni później z tego sprawę u sędziów i Lewis stwierdził, że no po prostu zwykły incydent wyścigowy, chociaż zastosował w tym momencie trochę gierkę Maxa z Austrii, że zmieniał kierunek jazdy w trakcie dohamowania i wejścia w zakręt, ale tego już mu nikt nie zarzucał, no bo miał się z tego, potrafił się z tego jakoś logicznie wybronić. Za to Max stwierdził, że to wszystko wina Lewisa. Nikt kary nie dostał, sędziowie stwierdzili, dobra, incydent wyścigowy, zgadzam się z nimi, no bo kto tak naprawdę mógł dostać karę? Według mnie, nie zjedzcie mnie, co najwyżej Max, bo był podejrzewany o spowodowanie kolizji w trakcie wyścigu, ale finalnie sędziowie chyba tutaj ulgowo na to spojrzeli. Z każdym komunikatem radiowym Max coraz bardziej się denerwował i nie pamiętam, kiedy ostatnio słyszałam go tak zirytowanego. Wyzywał on przez radio sędziów Lewisa Hamiltona, Gianpiero Lambiase, kibiców. Mówił, że do wszystkich, którzy go krytykują, wysyła środkowy palec Okropnie mu nerwy puściły w trakcie tego wyścigu i wydaje mi się, że nie może się pogodzić trochę z tym faktem, że powoli traci on kontrolę nad wyścigami i w dodatku walkę o mistrzostwo konstruktorów musi prowadzić sam, bez swojego partnera zespołowego, który znowu rozbił bolid, tym razem w kwalifikacjach. Startował szesnasty, także trzyma formę i poziom cały czas Checo, ale mimo tego, że startował szesnasty, ukończył ten wyścig siódmy, także można powiedzieć, że chyba na razie jego najlepszy rezultat, patrząc na jego ostatnie pozycje startowe. I też spojrzymy, porównamy sobie Pereza z Verstappenem, to mimo rozbieżnych pozycji startowych i tak finalnie skończyli gdzieś w środku, ponieważ Perez skończył siódmy, a Verstappen skończył ten wyścig piąty. Lewis Hamilton świętuje dwusetne podium w swojej karierze. Wow, jest to niesamowite osiągnięcie. Nie dość, że wcześniej trzymał rekord, to teraz go jeszcze podbił. Ogromne gratulacje ode mnie, bo to jest wielki wyczyn i widać, że Mercedes jest coraz lepszy niż w poprzednich dwóch sezonach. George Russella natomiast trochę przykro, trochę szkoda. Zepsuły się warunki pogodowe, przez co zespół myślał, że ma sobie zabezpieczone miejsce w Q dwa, już nikt nie będzie wyjeżdżał, tym bardziej po tym jak Checo spowodował czerwoną flagę, myśleli pewnie, że po prostu sesja zostanie przerwana wcześniej, a tu klops, warunki się poprawiły, część zespołów jeszcze poszła kręcić swoje czasy, a George już nie miał takiej opcji, bo po prostu zespół dotankował mu za mało paliwa do baku, przez co startował siedemnasty. Ferrari z podłogą z Grand Prix Barcelony i Carlos Sainz przyznał, że samochód faktycznie jest stabilniej się prowadzi, ale przez to tracą trochę na osiągach. Cały czas jeszcze nie potrafią dopasować konkretnie tej podłogi, w różnych warunkach różnie sobie radzą, tak jak Mercedesy lepiej sobie radzą w deszczu, co pokazali w trakcie poprzedniego Grand Prix w Wielkiej Brytanii. McLareny na pewno już się bardzo mocno ustabilizowały i w każdych warunkach sobie radzą. Red Bull trochę też zastanawia się, co tam idzie nie tak, ale wracając do Ferrari, muszą jeszcze troszeczkę się zastanowić, która podłoga faktycznie będzie im pasować, bo dosyć często ją zmieniają. Aston Martin średnią strategię co do opon ułożył. Fernando Alonso pod koniec wyścigu musiał bronić tyłów Lance'a Strolla, żeby ten skończył w punktach, a po wyścigu Lance przyznał, że skopali strategię, nie mieli tempa, a samochód jest po prostu wolny. Jeszcze jak jesteśmy w temacie Astona Martina, to warto wspomnieć o kwalifikacjach, ponieważ nie tylko Checo Perez załatwił nam czerwoną flagę, Ale do niego dołączył później w Q trzy Guan Yu Zhou. Wszyscy musieli zjechać na ten czas do boksów, oczywiście sprzątanie toru, zrozumiała sytuacja. Tylko w tym momencie Aston Martin został już wrzucony do parku zamkniętego. I potem, jak kwalifikacje zostały wznowione, Fernando Alonso w przeciwieństwie do reszty kierowców nie mógł wyjechać na tor, żeby poprawić swój czas. Wściekł się na to niemiłosiernie i z tego, co mi wiadomo, był tak zły, że ciskał po garażu przedmiotami, które akurat mu się napatoczyły. F I A tłumaczyła się tym, że no, była czerwona flaga, myśleliśmy, że sesja zostanie zakończona, a nie wznowiona, dlatego takich wrzuciliśmy, ale to dlaczego od razu wszystkich nie wrzucili do parku zamkniętego? I dlaczego? No bo to F I A decyduje o tym, czy sesja jest wznowiona, czy nie. Dlaczego wznowili tą sesję? Naprawdę nie rozumiem tego. Podobny problem ze strategią w R B. Za szybko ściągnęli na zmianę Daniela Ricciardo, mimo tego, że jechał na mieszance pośredniej. No i po prostu zniszczyli mu ten wyścig. Yuki Tsunoda w punktach, bardzo zadowolony. Daniel też już jest dosłownie jedną nogą w R B. Sądzi, że tam planuje zostać, ale wydaje mi się, że jeśli Red Bull miał już by wymieniać Checo, to tak jak już wspomniałam w poprzednim odcinku, zapewne wymieniliby go na Daniela. Także zobaczymy, ale jest on przekonany, że pozostanie w siostrzanym zespole Red Bulla. Niedługo dopadnie nas przerwa wakacyjna. Pozostało jeszcze Grand Prix Belgii, a potem mamy miesiąc bez Formuły jeden. W tym miesiącu mogą zadziać się różne dziwne zmiany dotyczące transferów, także wszyscy musimy śledzić powiadomienia. Ten miesiąc bez formuły i no, beze mnie wynagrodzę Wam to tym, że zdam Wam relację z Grand Prix Holandii, ponieważ w tym roku oprócz Miami wybrałam jeszcze wyścig w Holandii. Także na pewno wyczekujcie ode mnie relacji z toru, bo obowiązkowo będę musiała dla Was nagrać tam vloga. Następne Grand Prix, tak jak już wspomniałam, odbędzie się w Belgii. Będzie to ostatnie Grand Prix przed przerwą wakacyjną i widzimy się za tydzień. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Xa i widzimy się w przyszłym tygodniu.